If that's your choice, you'll be to me a memory of simply love and hate, of simply time and fate. So you don't tell me why your way won't multiply. If that's your choice, you'll be to me a memory. Choose to come back, I wish you well. Choose to come back and live your hell. Choose to come back, I wish you well. Choose to come back and live your
Loka, witam was w, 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 w dziewiątym odcinku z World Wrestling MPire dwa tysiące czternaście I rozpoczynamy pay-per-view przeciw Vickie Guerrero. Jest. Aha, trenowałem przed tym meczem. O, mam sześćdziesiąt dziewięć halta. Ha, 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 ha. sześćdziesiąt dziewięć mam. sześćdziesiąt dziewięć. O, to jeszcze przy Vickie Guerrero. O, Vickie Guerrero ma na popularity sześćdziesiąt dziewięć. O, ciekawe, ciekawe. Dwie sześćdziesiątki dziewiątki. O, ale Vickie Guerrero ma fajne. I znajdujemy się na Extreme Rules pay-per-view. Dobra, ja, elo, szybko, szybko. You're not, dobra, jop. Cieszę się. I tak przegrasz. No dawaj, no dawaj, no dawaj, no, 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 no. Staniesz, kurde, headshota tym mikrofonem. To dzisiaj od razu odech, odechcie być tym bookerem w SmackDown. A, bo ja dostanę. Je-, jedno z dwóch, albo ja dostanę, albo ona. W każdym bądź razie dobrze mi idzie obijanie jej twarzy. Tak, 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 dostawaj, bitch. Dostawaj, dostawaj, bo jak żeby inaczej. Was, was nie można sądzić, was trzeba leczyć. Oh my good god. Vickie Guerrero nieźle dostaje. I drop to hold. Ciekawe, co teraz za akcja będzie. A, już myślałem, że będzie waiting suplex. Więc nie ma i, i, i. Co będzie Brainbusta chyba. Nie, to waiting suplex właśnie. O, co jaką by tutaj następną akcję walnąć? No to może Flying Head Scissors? No pewnie. To sobie sobie trochę twarz. Boom, boom, boom. Like a boss, bitch. <laughs> Haha, żart, nie lubię bossa. To znaczy się szefa.
No, weź, chcę ci D D T walnąć ci super kicka. Oh my good god, look at this! This is a super kick, bitch! Headshot! Ej, no weź! Przestań się odbijać. Tylko wychodź stąd. Jedziesz, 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 jedziesz. Do góry, do góry, dawaj, szybko. Ej, no nie, ja spadłem! Hell nie! Chociaż może mi się uda. Oh my, cartwheel kick. Cartwheel kick. Ożeż ty, cwaniaro. I Hurricane Ranka. Yeah. I, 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 i. No Jezus, daj się siebie wrócić. Chociaż ty już leżysz. A nie, dobra, wstajesz. Mylisz mnie. Pedigree. Yeah. Triple H jest na pewno ze mnie dumny. Tak na pewno teraz sobie tam siedzi. I Cartwheel kick. I uznajmy, że to było głową prosto w, tę, w tą osłonkę yy, narożnika. Teraz wychodzę, to lolololo. Lolololo. Lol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 o. <laughs> Jeszcze dostała headshota. Shuffle kick. Kolejny shuffle kick. Ale dostała, no nieźle. Belly to belly slam. No i headshot, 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 headshot. Ła, bolał mnie ten chop, wiesz? Ten też mnie bolał. Ale teraz Samoan Drop, który ciebie zaboli jeszcze bardziej. No hej, you son of a bitch, bitch. I pedigree. A teraz ulubiona saszetka aniołka pedigree. <laughs> Te reklamy z tym psem wymiatają. Kolejny super kick będzie być. Jest super kick, super kick. Headshot, bitch. Co? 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 Co?
To dawaj jeszcze jednego. Jak ona to skontrowała? Nie! No to masz hip tossa. Ja tylko nie mówcie, że po hip tossie ona nie wstanie, a po finisherze ona moje nie wstała. No ciekawe, ciekawe, ale pnę się w górę, pnę się w górę. Oj, ona już wstała, ona już wstała, ona już wstała, no, no, no. Haha, you son of a bitch, wygrałem. You son of a bitch, you son of a bitch, you son of a bitch. Tak, fajnie, ale i tak wygrałem. TomuuqStudio wins, yeah. Yeah, yeah. Działaś, widziałaś? Ha, Wiki, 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 Wiki. Widziałaś to, Wiki? Wiki, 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 widziałaś Wiki, Wiki, Wiki? Wiki, Wiki, widziałaś? Bum, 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 bum. New Week. Kurt Angle pokonał Chrisa Sabina, jest nowym interkontynentalnym czempionem. O, Cameron jakieś wyeliminował. Nie. Cesaro został pokonany przez Cenę. Wyatt przez jakiegoś Unbeatable. Harper przez <laughs> Daniela Bryana. Kofi, o, przez Dolpha Ziggler został wyeliminowany. Jey i Jimmy Uso rozwiązali swój team. Goldust będzie się mierzył z Austinem Ariesem. Jinder Mahal z A J Stylesem. R-Truth został wyeliminowany przez Bobby'ego Roode'a. Xavier Woods ma kontuzję ręki. Jakoś mnie to nie martwi ani nie cieszy. I um. A ja z Kane'em. Wielka czerwona maszyna. Velvet Sky. Do następnego przyszła. No. Chavo Guerrero przeszedł do no tego po pokonaniu Manika. Lance Storm. Ach, Lance Storm przez Reya Mysterio został wyeliminowany. Sabu przez e, Matta Hardy'ego. Raven przez C M Punka. The Blue Blazer przez iBlune. Dobra, nieważne. Agent, Meeting Agent Ricky. Co chcesz, agencie Ricky? Ha, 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 ha. Hmm, nie wiem, udzielić? Dobra, dawaj to trzy tysiące sześćset się przyda. Wonderful. Dobra, a i aż, a w następnym odcinku będzie Cup. Hej, czemu ja teraz nie mam? Ha, okej, no dobra. To eloszka.